Dziś opowiem Wam o właściwościach i zastosowaniu oleju lnianego. Dlatego jeśli interesuje Was ten olej, to serdecznie zapraszam do oglądania. Cześć, nazywam się Karolina Gawrońska i jestem dietetyczką. Dzisiaj opowiem Wam o oleju lnianym, o tym, jakie posiada właściwości i w jaki sposób można go włączyć do swojej diety. Właściwości tego niesamowitego oleju lnianego są znane na całym świecie od setek lat. Nawet sam Hipokrates, czyli ojciec medycyny, doceniał ten olej i wiedział, co dobre. Olej lniany, czyli olej pozyskany z nasion lnu, jest niezaprzeczalnie naszym polskim superfood. W składzie oleju lnianego znajdziemy kwas alfa-linolenowy, zwany kwasem omega 3, kwas linolowy, zwany inaczej kwasem omega 6, kwas oleinowy, czyli kwas omega 9, nasycone kwasy tłuszczowe oraz naturalną witaminę E. Kwasy tłuszczowe zawarte w oleju lnianym pomogą zachować odpowiedni poziom cholesterolu we krwi. Nienasycone kwasy tłuszczowe odgrywają bardzo ważną rolę, jeśli chodzi o prawidłowe funkcjonowanie naszego organizmu. Są budulcem błon komórkowych, ponadto biorą udział w ważnych procesach życiowych. Jak wcześniej wspomniałam, olej lniany zawiera również witaminę E, a ta z kolei jest znana z antyoksydacyjnego działania. Witamina E potrafi wpłynąć na poprawę wyglądu naszej skóry. Ponadto jest ona czymś, co jest w stanie opóźnić proces naszego starzenia. Witamina E zwalcza wolne rodniki, które są niestety powodem tego starzenia. Ciekawostka, witamina E, która jest zawarta w oleju lnianym, jest bardzo często dodawana do przeróżnych kosmetyków, ponieważ działa ona przeciwzmarszczkowo. Olej lniany potrafi wpłynąć zatem nie tylko na nasze zdrowie wewnętrzne, ale również zewnętrzne. Nie tylko nasza skóra może skorzystać, ale również włosy i paznokcie. Ale jeśli chodzi o szersze zastosowanie kosmetyczne tego oleju, to z pewnością niebawem Natalia nam o tym opowie. Jeśli chodzi o to działanie wewnętrzne oleju lnianego, to okazuje się, że potrafi być on pomocny przy wielu schorzeniach i dolegliwościach. Według badań olej lniany sprawdza się w walce ze złym cholesterolem, z lekkim nadciśnieniem, poprawia również funkcję skóry, przyspiesza gojenie się ran, jest korzystny w PCOS, poprawia pasaż jelitowy. Włączenie do diety oleju lnianego jest bardzo często polecane osobom, które walczą ze złym cholesterolem.
Potrafi on poprawić profil lipidowy, dzięki czemu zbija ten zły cholesterol i podwyższa ten dobry. Dodatkowo, jeśli zastąpimy w naszej diecie produkty bogate w tłuszcze trans i tłuszcze nasycone właśnie tymi tłuszczami omega 3, które są zawarte w oleju lnianym, jesteśmy w stanie zmniejszyć ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Olej lniany działa kardioprotekcyjnie. Badania pokazują, że jest w stanie obniżyć ciśnienie i dzięki czemu zapobiec wielu chorobom. Ponadto olej lniany może zmniejszyć procesy zapalne w organizmie, ocenione na podstawie obniżonego poziomu białka C-reaktywnego. Olej lniany również potrafi być pomocny w zespole policystycznych jajników, czyli tak zwanym PCOS lub z języka angielskiego PCOS. To właśnie to połączenie kwasów omega 3 oraz witaminy E jest w stanie obniżyć poziom insuliny. Dzięki stosowaniu oleju lnianego poprawie może ulec wskaźnik insulinooporności. Jak już wcześniej wspomniałam, olej lniany poprawia pasaż jelitowy, czyli jest w stanie walczyć z zaparciami i ogólnie problemami gastrycznymi. I tak jak przypominam Wam w każdym filmie, olej lniany, by posiadał te wszystkie cudowne właściwości, o których wcześniej wspomniałam, musi być olejem jak najświeższym, nierafinowanym, nieoczyszczonym, niefiltrowanym, zamkniętym w ciemnej butelce. Jeśli nie zadbamy wcześniej o odpowiednią jakość oleju, który kupujemy oraz o jego przechowywanie, to niestety nie możemy liczyć na te wszystkie cudowne właściwości, których oczekujemy. Jeśli chcecie zakupić swoją buteleczkę oleju lnianego, to wejdźcie na www.olini.pl i tam możecie dokonać zakupu. Jeśli chodzi o zastosowanie oleju lnianego i o ilość, którą należy spożywać, warto pamiętać o tym, że olej lniany jest to produkt spożywczy. Oznacza to, że warto go włączyć do swojej zdrowej i zbilansowanej diety, by korzystać z tych wszystkich niesamowitych właściwości. Polecam go po prostu dodawać do swoich posiłków, ale pamiętajmy o tym, że ten olej stosujemy na zimno, czyli polewamy nim gotowe już dania, gotowe potrawy. Nie smażymy i nie pieczemy na tym oleju. Więc można wkomponować ten olej dowolnie w swój jadłospis, ale należy pamiętać, że należy go stosować tylko i wyłącznie na zimno. Warto polać nim kanapki, sałatki, surówki, można dodać trochę do twarogu, do jogurtów, szejków, porannej owsianki lub polewać gotowane warzywa, ciepłe potrawy. Można również, korzystając z tego oleju, zrobić domowy majonez. Zatem dzisiaj pokrótce Wam opowiedziałam o właściwościach i zastosowaniu oleju lnianego. Oczywiście mogłabym wymieniać jeszcze więcej, ale zostawiam sobie jeszcze trochę informacji na kolejne filmy. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o oleju lnianym lub o innych olejach z oferty Olini, to serdecznie zapraszamy Was na www.olejnazdrowie.pl. Nie zapomnijcie o tym, by odwiedzić nas na Facebooku, Instagramie i na Snapchacie, ponieważ tam informujemy na bieżąco o wszystkich nowościach oraz promocjach. To wszystko na dzisiaj. Dajcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten film. Zachęcam Was do obejrzenia wcześniejszych materiałów i widzimy się następnym razem. Cześć!